Kazek Nowak,
Oj nie. Nie, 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 nie znam. Nie, przynajmniej nie kojarzę.
bo to było takie polskie odkrywca, który przez 5 lat podróżował przez Afrykę rowerem.
No.
Tak? A ty lubisz jeździć na rowera?
Lubię, tak. Lubię.
Jak najdalej takie pojechałeś, podróżowałaś?
Bardziej po mieście, więc tak daleko nie jeździłam. Tak bardziej, wiesz, nad rzeczkę, gdzieś jak jest ładna pogoda w terenie i tyle.
A jaki masz rower?
Miejski. Jestem fanką miejskich rowerów z koszykiem wiklinowym i żeby tak sobie jeździć. No, jestem...
A jeszcze pytanie, ale masz chłopaka?
Tak, mam.
A on przypadkiem nie ma brodę?
Chyba nie. Jego sobie nie wyobrażam na rowerze.
Nie, nie na rowerze, czy ma brodę?
To ma?
Brodę.
Brodę? Nie, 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 nie.
A nie lubisz takie facetów z brodą?
Uwielbiam, uwielbiam. Jednak jak facet ma brodę, to jest mężczyzną. 200% do męskości.
A co ty mówisz, no, jak patrzysz na faceta z brodą?
Nie no, raczej nie zagaduję, że wiesz, nie rzucę się na nikogo z brodą i nie zacznę go, nie wiem, gwałcić. No nie, nie przesadzajmy. <laughs>
Ale tak, co myślisz, no?
No nie, no myślę, że jednak jest to takie, jest męskie jednak. Tak twarz, tak wiesz, wtopić w tą brodę, to jest to. <laughs>
Ale nie myślisz, że to będzie takie swędziła trochę, nie?
Nie, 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 to jest najlepsze uczucie. Jeszcze tak rano śpisz i się tak wtulasz w tą brodę. Tak, tak.
Więc dla ciebie taki mężczyzna z Włochem, wszędzie, tak? Klatce, brodą.
Nie, może nie, może tego na klacie to może nie, nie przesadzajmy, na plecach też nie, warkoczyków mu nie będę robić, ale broda to jest to. Tak, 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 tak. I żeby jeszcze kota miał.
No, z brodą i z kotą, no to jest mężczyzna. <laughs>